I teraz kto usiądzie na scenie za chwileczkę, po mojej prawej stronie? Pracuje w, Europarla, w Europlancie od dwa tysiące pierwszego roku, a od dwa tysiące czwartego jest członkiem zarządu i kieruje oddziałem firmy w Polsce. Firma Europlant jest czołowym producentem nasiennym w Polsce. Z zawodu hodowca, z zamiłowania propagator wiedzy o ziemniakach. Przed Państwem Krzysztof Korolewicz. Wielkie brawa, dzień dobry. Zapraszam. A po drugiej stronie ringu usiądzie z wykształcenia etnolog i antropolog kultury, pracowała jako analityk społeczny w Ośrodku Studiów Wschodnich, badaczka rosyjskiego społeczeństwa, lider i redaktor serwisów informacyjnych w organizacjach pozarządowych. Od ośmiu lat współwłaścicielka i współtwórczyni marki Groole, warszawskiego bistro serwującego pieczone ziemniaki, propagującego jedzenie ziemniaków wśród warszawiaków. Zapraszamy, Agata Dubas. No to dynamiczne wejście na ring. Pilot dla pani i zapraszamy, bo rozumiem, że od pani zaczynamy, tak?
Możemy ode mnie zacząć.
Tak.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Agata Dubas i jestem największym dostawcą ziemniaków do mojego domu. E, a na co dzień jestem właścicielką warszawskiego bistro Groole, które od ośmiu lat z sukcesem piecze ziemniaki dla warszawiaków. Na pytanie ilość czy jakość dzisiaj chcę odpowiedzieć Państwu z perspektywy mieszkańców miast i mojego wieloletniego doświadczenia w sprzedaży ziemniaków. Krzysztofie, Stawiam tezę. Kto zrozumie potrzeby mieszkańców miast związane z żywieniem, ten będzie mógł z sukcesem zwiększyć sprzedaż ziemniaka. Przyjmujesz wyzwanie?
Przyjmuję, chociaż w większości tez, które ty stawiasz, zgadzam się już na początku, ponieważ sukces naszej branży za- zależy od równomiernej pracy na każdym etapie. Ale działamy.
Startujemy. Bowiem w perspektywie, drodzy Państwo, najbliższych lat liczba mieszkańców dużych miast będzie stale rosła. Potwierdzają to światowe trendy. Nie wiem, czy wiecie, że w krajach rozwiniętych takich jak Japonia dziewięćdziesiąt procent ludności mieszka w miastach. W Stanach Zjednoczonych obecnie osiemdziesiąt dwa procent, w Polsce sześćdziesiąt procent. Potwierdzają to również prognozy G U S. Na mapie na niebiesko macie Państwo zaznaczone właśnie gminy miejskie, w których tylko w tych gminach ludność będzie rosła w najbliższych latach. Aby zrozumieć potrzeby konsumentów miast, trzeba zrozumieć, jak w perspektywie, uwaga, jednego pokolenia zmieniło się nasze postrzeganie jedzenia. Dawniej jedliśmy rośliny, zwierzęta, przetwory. Dzisiaj jemy, uwaga, produkty marketingowe. Dawniej każdy z grubsza wiedział, skąd się biorą produkty i jak wygląda droga z pola na talerz. Dzisiaj nie jesteśmy w stanie śledzić tej drogi. Ba, dzisiaj dzieci w mieście i młodzież nie mają zielonego pojęcia, jak rosną ziemniaki. A ludzie w miastach jedzą jednak ziemniaki i jedzą je, proszę Państwa, w takich miejscach jak Groole, gdzie ziemniak jest właśnie gotowym, dobrze przygotowanym produktem, podanym w towarzystwie smacznych nadzień. Nasi goście wielokrotnie mówili mi, że w zasadzie to oni jedzą ziemniaki tylko u nas. Dlaczego? Nie mają czasu, nie potrafią ich dobrze przygotować, nie wiedzą, jakie ziemniaki kupić, a jak wiedzą jakie, to nie dostaną w sklepach swoich ulubionych odmian. Doświadczenie z tych rozmów, Krzysztofie, pokazało mi, że jednym z najważniejszych trendów dla konsumentów miasta jest poczucie bezpieczeństwa i komfort. I o, trochę za daleko. I drodzy Państwo, i właśnie ten trend, to znaczy, że coraz więcej konsumentów zwraca uwagę na jakość jedzenia i dostrzega połączenie tej jakości z naszym osobistym zdrowiem i bezpieczeństwem. I z tego również trendu wynikają inne potrzeby mieszkańców miast, takie jak potrzeba autentycznego i naturalnego jedzenia. Wynika też z tego potrzeba lokalności i potrzeba wiedzy, skąd pochodzi nasze jedzenie. I przede wszystkim, o czym tu już wiele osób mówiło, a to się naprawdę nie dzieje, my kupując w sklepach potrzebujemy od razu na półce wiedzieć, co to za pro-, co to za produkt, potrzebujemy, potrzebujemy mieć pełną informację na jego temat.
I na koniec e, chciałabym się z Tobą, Krzysztofie, jako moim rywalem, podzielić e, e, naszą grulową receptą na sukces.
Tak, jestem gotów.
W Grulach przywracamy więź między producentem a konsumentem. Co roku zabieram moich pracowników na wykopki do Białut pod Warszawą.
Tak jak ja.
Dzień przyglądania się pracy w polu i na zakładzie sprawia, że w oczach moich pracowników wzrasta wartość ziemniaka i pracy ludzi, którzy ziemniaki uprawiają, przechowują, sortują, pakują i dostarczają do naszej restauracji. Jeden dzień, a zmienia tak dużo. Oczywiście nie sposób teraz zabrać wszystkich mieszkańców miasta na wykopki. Takie rzeczy już mieliśmy. Choć gwarantuję Państwu, że wiele osób z chęcią by na taką wycieczkę z miasta wybrało się. To samo możemy osiągnąć w prostszy sposób, dając konsumentom ziemniaka jako produkt wysokiej jakości, powszechnie dostępny, w różnych odmianach, dobrze opakowany i uwaga, oznakowany spójnym systemem, który będzie informował konsumenta o odmianie, typie kulinarnym, podpowie mu wręcz jakiś przepis, co on może z tego przepisu, co on może z, tego, z tej odmiany wykonać, pochodzeniu i producencie. Ja jako mieszkaniec miasta nie wiem, czemu się producenci wstydzą swoich produktów. Piszcie, skąd te produkty pochodzą. Dzięki temu, uwaga, konsument jeszcze na półce sklepowej zobaczy wartość waszej pracy. Zróbmy zatem z pospolitego ziemniaka wysokiej jakości, jakości produkt marketingowy, który będzie z powodzeniem konkurował z innymi produktami żywnościowymi. I drodzy Państwo, właśnie za takie ziemniaki konsument z chęcią dobrze zapłaci.
Zmieściła się pani Agata w kropce nad i, poproszę pilota. Ja wiedziałem, że będą takie starcia, w które będą, Amerykanie mówią friendly tutaj na takie starcia, że za bardzo ciosów takich nie będzie, bo się podobno zgadzacie w kwestiach. Zaraz zobaczymy, w jakich tak, a w jakich nie.
Proszę Państwa, moje pięć minut postaram się wykorzystać jak najlepiej dla ziemniaka. Mam nadzieję, że dla ziemniaka to nie będzie pięć minut, a więcej, dlatego rezygnuję ze zwyczajowego żartu na wstępie. Wszystkie tematy, które poruszali moi przedmówcy, jak i tutaj mój, w cudzysłowie, przeciwnik, dotyczą jednego. Nie mamy produktów w Polsce, które są dla wszystkich bardzo czytelne. Czy my traktujemy ziemniak jako korzeń sukcesu, jako coś, z czego my mamy biznes? Oczywiście tak, bo ja jestem przedstawicielem tego biznesu. Natomiast czy to się przekłada w następnym etapie z wiedzą, z informacją i z jakością, z dostępnością dla konsumenta? Tego niestety już nie mogę potwierdzić. I teraz pytanie.
Co możemy zrobić? Czy chodzi nam tylko o zwiększenie powierzchni uprawy? Nie. Czy chodzi nam o zwiększenie eksportu? To mówimy już tak, ale tak naprawdę chodzi nam o zwiększenie sprzedaży, produkcji, jakości, dostępności. Jak to zrobić? Z naszej branży temat, który nas nurtuje od wielu lat, to jest temat bakteriozy pierścieniowej. I tu się komplikuje rozmowa na następne cztery godziny, rezygnujemy z tego. Ale co możemy zrobić, żeby ten ziemniak trafił na nasz stół z powrotem, tam gdzie jego miejsce, z piwnicy, z magazynu, z kopca na stół? Otóż my musimy dołożyć wszelkich starań jako branża, żeby ten produkt był naprawdę najwyższej jakości, żeby ten produkt, który jest na rynku, był dostępny dla każdego. Jeżeli zwiększymy konsumpcję per capita dosłownie o woreczek dwa w skali roku, to zyskujemy rynek już rzędu miliona lub więcej ton. Czyli ani eksport, ani przepisy unijne dla nas nie są takie ważne jak rozwinięcie rynku konsumenckiego. I teraz tak, jeżeli Agata daje mi pstryka w nosa, pach, ona nie wie w mieście, skąd są ziemniaki. Ja pytam się wszystkich, dlaczego u nas ziemniaki są anonimowe, dlaczego nie są opisane, nie ma regionu produkcji, nie ma własnych marek. Wyobraźmy sobie, proszę Państwa, wineta od Bronka, warszawski biały, ziemniaki kaliskie, żółty z Wielunia. My tego nie mamy w swoim zwyczaju robić i to jest naszą dużą bolączką, a jednocześnie tym, co hamuje rozwój sprzedaży wewnątrz i konsumpcji. Nazwa producenta to też jest bardzo duża informacja o tym, czy firma pracuje rok, dwa, czy może to jest rodzinna firma o tradycjach pięćdziesięciu lat. Czy informacja o produkcji, czy to jest eko, czy konwencjonalna. Obecnie jest to bardzo ważny produkt w, kon-, w kontekście konsumpcji i to jest wymóg obecnych czasów. Nie możemy z tego rezygnować. Przepraszam, informacja o typie kulinarnym jest podstawową informacją, którą musi otrzymać konsument. No i na koniec. Jakość, jakość, jakość. Czy my jako konsumenci kupimy kota w worku? Nie. Ale dlaczego mamy wymagać tego od naszych kupujących? To jest jedyna droga dla nas, żeby sprzedawać ziemniaki. Kto z Państwa w którym worku chciałby znaleźć swój obiad? Proszę bardzo. Ja na razie dziękuję. Proszę, Agatko.
Ja w worku numer jeden. Tylko zapewniam Państwa, że dosyć ciężko ten worek numer jeden znaleźć w sklepie.
Proszę Państwa, kto z Państwa zna pięć odmian ziemniaka i kto z Państwa może dostać te odmiany w obrębie własnego domu, targowiska, własnego sklepu? Czy są tacy ludzie na tej sali? Niestety nie ma. O, przepraszam, jest, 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 znam tego pana. Od trzydziestu lat związany z polskim ziemniakiem. Ale proszę Państwa, my musimy liczyć na konsumentów, którzy codziennie kupują dwa kilo, trzy kilo, piętnaście kilo. Nie ma innego sposobu na zwiększenie produkcji naszego ziemniaka na nasze stoły, jeżeli, jeżeli ten ziemniak będzie anonimowy. Agatko, czy ty masz dostęp do rynku ziemniaka?
Ale Krzysztofie, to jest największy problem, ponieważ misją Grooli jest też edukowanie na temat ziemniaków. I ja mogę zrobić mnóstwo wspaniałych animacji, zajęć i potem wszyscy napaleni mówią super, to ja chcę takie, ziemnia- takie ziemniaki na, na placki, to ja chcę sobie zrobić fajną sałatkę, żeby te ziemniaki mi się nie rozpadały. Gdzie ja kupię te odmiany? Gdzie ja kupię odmianę Europlantu? Gdzie ja kupię odmianę Zamarte? Gdzie ja kupię inne odmiany? Jeśli ja na targowisku, nic nie ujmując, e, widzę Irgę, Lorda, e, albo w ogóle ziemniaki białe, żółte.
Proszę Państwa, kto z Was miał taką sytuację, że spotkał bardzo niedobry ziemniak i sobie obiecał, że następne dwa lata bez ziemniaków, a kto miał taką sytuację, że spotkał świetny ziemniak i chciał go kupić jeszcze raz, ale niestety już tego nie mógł zrobić?
Zostawić na moment bez sędziego i proszę bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Słucham pytań.
Czas minął. Zapraszam, tak, będą pytania, zapraszam do zajęcia miejsc. Yy, ale zanim do was pytania, drodzy prelegenci, to do publiczności. Co zrobić, aby zwiększyć spożycie ziemniaków w najbliższych latach w Polsce? Jakość pan powiedział, tak? Ale to, to, to jest do publiczności. Mamy trzy odpowiedzi. A. Zwiększyć dostępność odmian ziemniaków oznaczonych spójnym systemem informującym konsumenta o odmianie, typie kulinarnym i producencie. B. Stworzyć w dużych miastach modę na jedzenie ziemniaków i produktów z nich wytworzonych. I C. Zbudować dobrze rozpoznawalne marki regionalnych producentów ziemniaków. Trzy odpowiedzi, państwo głosują. Bezkonkurencyjna pierwsza odpowiedź na razie, ale walczy tutaj z odpowiedzią C powoli. Jeszcze chwilę poczekamy. pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt procent na pierwszym, na pierwszy odpowiedź, czyli to, co pan, panie Krzysztofie, mówił o tym oznaczeniu i opisie. W jaki sposób to zrobić? Co, dorobić taką fajną historię?
Przede wszystkim ja bym chciał, żeby każdy z producentów naprawdę nie wstydził się swojego, swojej firmy, swojego produktu, żeby były na etykietach bardzo widoczne oznakowania nie tylko typów kulinarnych, ale własna marka, własnego gospodarstwa. Niech to będzie bardzo widoczne logo.
Bo na to logo pracuje pokolenie często y, przez trzydzieści lat. Jedno pokolenie przekazuje następnemu pokoleniu i już nie można, nie, nie mówimy o przekazaniu zużytych maszyn, ale mówimy o przekazaniu marki. Jak wiecie, w okolicy Warszawy jest tysiące producentów ziemniaka i wiele z nich zyskałoby od razu większą sprzedaż, gdyby było pisane ziemniak z Kampinosu, ziemniak z Warszawy, ziemniak z Mazowsza. Nie ma takiej możliwości. Na giełdzie w Broniszach jest często, w tym roku nie, ale często jest czterdzieści aut, które sprzedają prawie jednolity, niezidentyfikowany produkt. To jest naprawdę jakby ślepa uliczka dla nas, dla konsumentów.
Ale to, co pan mówi, panie Krzysztofie, jest, wydaje się tak, no banalnie proste, bo to są rozwiązania, które z pogranicza marketingu i P R-u razem wziętych, tak? Marketingu, bo to wystarczy dobrego copywritera, który ułoży parę fajnych haseł, dorobi historię do produkcji tego ziemniaka yy, i puści w świat, pani Agato.
Ja powiem, ponieważ mam możliwość tutaj jako mieszkaniec miasta i osoba, z tym, która z ziemniakiem ma w mieście do czynienia, że ja kompletnie tego nie rozumiem. Dlatego, że drodzy Państwo, jedna rzecz to jest marketing i myślę, że pewnie rolnicy trochę ten marketing tak patrzą na niego z przymrużeniem oka, ale z drugiej strony to jest to, co ja dzisiaj powiedziałam. My w mieście chcemy jeść jedzenie, które jest bezpieczne i zdrowe.
I chcemy o tym wiedzieć.
A I chcemy to wiedzieć. I od tej marki, od tej etykiety ja chcę kupić e, faktycznie jedzenie z ładną etykietą, ale od pana Zenka z Mazowsza, bo ja wiem, że jeśli coś mi się stanie, to ja zadzwonię do tej firmy i powiem: panie Zenku, dlaczego ja się źle czuję po tych ziemniakach? E, Nie wiem, dlaczego nie mamy problemów z serami, z innymi produktami spożywczymi, a warzywa, w tym ziemniaki, traktujemy w ten sposób. To nie jest tylko kwestia marketingu, to jest poczucia naszego komfortu i bezpieczeństwa.
Tym bardziej, że mamy coraz bardziej, tym bardziej, że mamy coraz bardziej świadomego konsumenta. Już na rynku są, sam używam aplikacji z takim małym jabłuszkiem i kodem kreskowym w środku. Jak wchodzę do sklepu, wystarczy, że uruchamiam tę aplikację, skanuję kod kreskowy danego produktu, który chcę kupić i wyskakuje mi jego skład i rekomendacja. To jest złe, to jest dobre, nie kupuj i tak dalej.
Ja też chciałabym zauważyć, że to w miastach są pieniądze i ludzie naprawdę chętnie płacą za zagraniczne produkty, które są droższe i zapłacą za ziemniaki. Zapłacą dużo więcej, jeśli one będą dobrej jakości.
Kropka nad i.
Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, że idziecie do sklepu po dobre wino i na półkach są wszystkie butelki bez oznakowania. Co robicie? Kupujecie w ciemno. Zmieńmy naszą rzeczywistość, idźmy w stronę słońca, nie wstydźmy się naszych ziemniaków, są wspaniałe, ale muszą być oznakowane dla konsumentów. Jedzmy, nikt nie woła.
Krzysztof Korolewicz i Agata Dubas. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa. Mikrofony zostają, tak?
No.
Dziękuję ślicznie.